Kukurydza S Y Brenton. Typowa odmiana na ziarno, wczesna O V dwieście dwadzieścia dwieście trzydzieści. Powstała dzięki skojarzeniu dwóch linii, Flint oraz Dent, co daje jej wysoką przydatność i produkcyjność w warunkach, jakie ostatnio obserwujemy w Polsce. Jest to odmiana o bardzo wysokim, szybkim tempie wzrostu, bardzo dobrej tolerancji na wiosenne chłody. Prawdziwym jej atutem jest przede wszystkim bardzo wysoki potencjał plonowania, który porównujemy do odmian średnio późnych, z tą jednak różnicą, że S Y Brenton daje ziarno od trzech do pięciu procent niższej wilgotności. Jest to odmiana stosunkowo niska, tak jak widzimy, bardzo odporna na wyleganie oraz na fuzariozę łodyg, kolba nisko osadzona na równej wysokości, co ułatwia zbiór kombajnowy. S Y Brenton to odmiana niesamowicie plastyczna do różnych stanowisk. Możemy ją wysiewać i uprawiać na glebach słabszych, a także na cięższych i zwięzłych. S Y Brenton to idealne połączenie wczesności, maksymalnego plonu, co daje nam bardzo wysoki dochód z uprawy tej odmiany.